Witam Państwa serdecznie na kolejnym filmiku. Tu jak widać woda jest mętna. Widać to. A dlaczego? A no właśnie, dlatego, że znowu tu kopałem. Jak widać, tył jest obsadzony nurzańcami prawie po całej szerokości. Tam trochę brakuje, ale tam są małe nurzańce, że jeszcze ich tak nie widać, ale są. A tu jest po całym. No i to by było na tyle, tak se powiedziałem. Nurzańcem obsadziłem. No ale ten korzeń tutaj nie dawał mi trochę spokoju, bo on stał na podłożu. I jak stał na podłożu, to on, bo on jest taki niski ten korzeń. Taki niby o rozłożysty na boki jest, ale w sumie to on jest taki niski. A u mnie, idź mi stąd, Maciejka! A u mnie stał taki dość duży kamień, lawa to jest oczywiście. No i tak sobie pomyślałem, a może wsadzimy go na kamień. No i dużo nie myśląc, poszłem po tą lawę, wypucowałem ją, bo była zakurzona, wypłukałem. Maciejka, idź mi stąd! I będzie mi się tu rozwalać. No i korzeń wyjąłem z wody całkowicie. Pokombinowałem, jak najlepiej będzie stał. Miałem go przykręcić śrubą, ale w sumie to, mówię, stoi nawet dość solidnie. No, także na razie się wstrzymałem przed przykręceniem go do tej lawy, bo to żaden problem, jak wiecie sami, lawa jest miękkim kamieniem, to nawet by dziurę to można śrubokrętem wydłubać. No. Także na razie tego nie robiłem, tylko obsadziłem to tak razem, tak jak on przypasił do tego kamienia, że stoi tak stabilnie, można powiedzieć, nawet, no nie tak w 100%, jakby był przykręcony. No, także jak Te zbrojniki, no tu akurat teraz chodzą te mniejsze, ale tu jest para tych dużych, z której to pary są te małe. To jak nie przewrócą go, ani nie zrzucą, no to nie będę przykręcał, ale jeżeli tak, to go przykręcę. No a na razie, jak widać, to z daleka w całym akwariumie, no, korzeń został podniesiony. Przestań mnie tyrpać. Korzeń został podniesiony i dużo ładniej to wygląda. No widzicie ją? Widzicie ją? Nie do nakręcać. No i tak to właśnie teraz wygląda. O wodę się nie martwię, no bo przecież wiadomo, że woda się wyklaruje. Tutaj kwiat dalej rośnie, jeszcze nie zakwitł. Jedynie co to dużo więcej nad wodą wyrósł i tak troszkę czubka, parę milimetrów tak jakby uschło. Może od światła, chociaż ta lampa przecież LEDowa, ona nie grzeje od dołu. Ma osłonkę. No idźżeż mi stąd! Złaź! Także jeżeli zakwitnie, to od razu pokażemy. No a jak już wspominałem przed chwilą, co do wody, to się nie martwię, bo 2-3 godzinki filtr przefiltruje i woda znowu będzie czysta. Idziesz mi stąd? No. To na tyle co do moich zmian w akwariumie i dziękuję Państwu za oglądanie, dziękuję Państwu za komentarze. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Życzę wszystkim miłego i udanego weekendu. No i zapraszam na kolejne moje filmy. Hej kochani!